Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku porozmawiałem o dosyć takim nietypowym sposobie, nietypowej próbie uniknięcia mandatu za przekroczenie prędkości. I można powiedzieć, że wśród takich sposobów czy prób uniknięcia mandatu za przekroczenie prędkości, ta historia, którą Wam opowiem, no to jest chyba najoryginalniejszym sposobem, najdziwniejszym zarazem, jak i również najgłupszym. Więc dzisiaj to będzie odcinek taki troszkę ku przestrodze, czyli generalnie czego nie robić, bo w tym wypadku próba uniknięcia mandatu no, skończyła się skierowaniem do psychiatryka. Ale tutaj może no, po kolei będziemy sobie opowiadali na konkretnym protokole, na konkretnej sprawie. Więc tak, sprawa jakich wielu innych, kierująca została przyłapana przez fotoradar. No i Inspekcja Transportu Drogowego postanowiła ją ukarać, tak, za, za ten czyn. Tutaj tradycyjnie na podstawie zdjęcia z fotoradaru Inspekcja Transportu Drogowego zaproponowała tutaj mandat. Natomiast takie wezwanie Inspekcji Transportu Drogowego zostało zignorowane, więc na tym samym poszedł wniosek o ukaranie z artykułu dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzeci Kodeksu Wykroczeń, artykuł dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzeci Kodeksu Wykroczeń. W tej samej karze, czyli karze grzywny, podlega, kto wbrew obowiązkowi nie wskaże na żądanie uprawnionego organu, komu powierzył pojazd do kierowania lub używania w oznaczonym czasie. No i słuchajcie, może teraz już przeskoczymy do protokołu, bo ja go już tam podałem anonimizacji, żeby były usunięte dane osobowe. No i wiadomo, po skierowaniu wniosku do karania sprawa trafia do sądu, sprawa trafia na rozprawę i toczy się rozprawa. Szkoda trochę, że akurat rozprawa może nie była nagrywana, bo podejrzewam, że nagranie z tej rozprawy byłoby jeszcze bardziej fajne, ale mam dosyć szczegółowy protokół z tego, co się działo. Obwiniana pewnie generalnie, więc tutaj standardowo pewnie poszedł wniosek o ukaranie do sądu, poszedł sprzeciw od wyroku nakazowego. Coś tam było tam napisane, natomiast generalnie takim sprzeciwem to wystarczy jedno zdanie, że się nie zgadzam z wyrokiem nakazowym, tak? No i niby wszystko standardowo. Natomiast obwiniona podtrzymuje sprzeciw od tego wyroku. No i można powiedzieć, że jak do tej pory standardowo. Ale potem tutaj zaczynają się dziać dziwne rzeczy, czy cuda. Po pierwsze, generalnie obwiniona nie miała jakiegokolwiek przy sobie dowodu osobistego bądź innego dokumentu tożsamości. I tutaj co widzimy? Obwiniona oświadcza, że nie posiada przy sobie dowodu osobistego. Pokazuje dokument wystawiony przez nieuprawnione osoby, które mają potwierdzić tożsamość, oświadcza, że jest osobą żywą. Okej. To już ja generalnie chyba wiem, o co chodzi, bo jakieś takie różne śmieszne, głupie historie teraz yy, czytam na internecie, tylko że ja myślałem, że do tej pory to ludzie sobie robili w ramach żartów, w ramach jaj, tak? Czy ktoś kogoś trollował, ale jak widać są osoby, które w to uwierzyły na poważnie. Niestety akurat ta pani poniesie tego zaraz konsekwencje. Natomiast oczywiście sąd na podstawie artykułu dwieście trzynastego K P K oraz pięćdziesiąt cztery Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia mógł w takim wypadku, jeżeli obwiniona nie ma przy sobie dowodu, dokumentu tożsamości, po prostu na podstawie innych danych, które tam podaje, zweryfikować jej tożsamość, tak? No i tutaj zachowanie obwinionej no, musiało generalnie wzbudzić jakieś wątpliwości, bo sąd pewnie musiał się rozpytywać, gdzie ta pani się leczy psychiatrycznie, czy się leczy, czy tam gdzie się leczy. Natomiast niestety tutaj obwiniona miała odmówić udzielenia odpowiedzi. No i tutaj w związku z powyższym tutaj sąd nabrał wątpliwości co do poczytalności takiej obwinionej, a w związku z tym, jeżeli mamy do czynienia z osobą no, niepoczytalną, która nie jest w stanie rozpoznać swojego czynu, no to w zasadzie to jej nie można sądzić, nie można jej wymierzyć kary na podstawie przepisu tam kodeksu wykroczeń w tym momencie, co najwyżej nie może być tutaj wtedy karana na podstawie tego przepisu kodeksu wykroczeń. No w związku z powyższym generalnie sąd musi wysłać takiego obwinionego, taką obwinioną do lekarza psychiatry na okoliczność ustalenia stanu zdrowia psychicznego, w szczególności ustalenia poczytalności obwinionej w chwili popełnienia zarzucanego jej czynu, ale także czy mogła w czasie zarzucanego jej czynu rozpoznać ich znaczenie i pokierować swoim postępowaniem oraz aktualnego stanu zdrowia psychicznego oraz jej zdolności do uczestniczenia w postępowaniu sądowym w charakterze obwinionej i prowadzenia obrony w sposób samodzielny i rozsądny. A takie badania została obwiniona skierowana do Warszawy. Znaczną odległość w wypadku to będzie. No i też właśnie wiemy, dlaczego sąd podjął takie, a nie inne decyzje. No, w toku odbierania danych osobowych od obwinionej wobec składanych przez nią oświadczeń i sposobów zachowania, sąd podjął uzasadnione wątpliwości odnośnie poczytalności obwinionej. W świetle powyższego niezbędne jest powołanie biegłego lekarza psychiatry celem sporządzenia opinii sądowo-psychiatrycznej dotyczącej stanu zdrowia psychicznego obwinionej. No i tutaj w takim przypadku jednocześnie taki obwiniony, taka obwiniona, no musi korzystać już z obrońcy, tak? W tym momencie obrona jest obligatoryjna. Natomiast niestety to się będzie wiązało z kosztami. Bo jak biegły psychiatra generalnie wykaże, że wszystko jednak było z nią w porządku, no to całe te koszty procesu, w tym opinii biegłego sądowego oraz koszty w postaci obrońcy z urzędu poniesione przez Skarb Państwa, no to ostatecznie wraz z kosztami procesu będzie musiała ponieść taka obwiniona. No i w ten sposób, zamiast no, zwykłego takiego mandatu za niewskazanie, w tym momencie to jest z tego co kojarzę jakieś chyba pięćset złotych, tak? A za przekroczenie prędkości początkowo było proponowane trzysta złotych, no to te koszty sądowe wzrosną do kilku tysięcy złotych łącznie. Trzeba powiedzieć, że nie pamięta się, kto tego dnia mógł kierować dany pojazd, no bo, moi drodzy, niepamięć nie jest karana.
No i cóż, i takie są efekty, jak się po prostu wierzy w różne teorie propagowane na jakichś dziwnych stronkach internetowych. Więc no słuchajcie, generalnie tak no podsumowując, no tutaj w taki sposób się przed sądem nie bronimy. W takiej sprawie taką najlepszą obroną to wystarczy odpowiedzieć, że niestety nie wiem, nie pamiętam, kto tego dnia mógł prowadzić ten pojazd, ze względu na dosyć duży upływ czasu, tak? A jeżeli już generalnie ktoś chciałby się bronić w oparciu właśnie o prawa człowieka, przykładowo, czy dowołać się do konstytucji, zakazu samooskarżania, jak już chciała pani pójść w tą stronę. Ale no niestety akurat w tym wypadku o, górę wzięły jakieś dziwne spiskowe, jakieś śmieszne spiskowe teorie, które można sobie znaleźć tam w internecie. Więc jak powiedziałem na wstępie, to chyba no najbardziej oryginalny sposób obrony, z jakimkolwiek się spotkałem. No i niestety jeden z najgorszych możliwych. A sposób na uniknięcie kary za to wykroczenie z artykułu dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzeci kodeksu wykroczeń, no to są naprawdę dużo, dużo prostsze. I skuteczniejsze też przy tym. Bez konieczności odwiedzania lekarzy psychiatry i ponoszenia w związku z tym kosztów.